Cześć, witajcie na kanale ZenMuffin. Jeśli się jeszcze nie znamy, to ja nazywam się Natalia i na tym kanale obecnie tworzę cotygodniowe treści, w których pokazuję co nieco z moich przygotowań do półmaratonu. Ten vlog może być nieco inny niż moje ostatnie filmy, dlatego że przez ostatnie 2 tygodnie byłam na antybiotyku. Dobra wiadomość jest taka, że byłam już u lekarzy na kontroli, jestem zdrowa i mogę powoli wracać do aktywności fizycznej. Lecę teraz na mój pierwszy trening, odkąd skończyłam brać antybiotyk. W planie jest do zrobienia kilka lekkich kilometrów i zorientowanie się przede wszystkim, jak mój organizm czuje się po tej przerwie chorobowej i w jakiej formie jestem. Ja jestem już gotowa na bieganie. Dzisiaj w planie albo 15, albo 18 km. Zobaczę, jak będzie mi się biegało. No i co? Owsianka zjedzona, kawa wypita, rozgrzewka zrobiona. Jestem już prawie ubrana. Oczywiście włosy są nieumyte, no bo nie opłacało mi się myć wczoraj, no bo wiedziałam, że dzisiaj rano będę biegać, więc it is what it is. I lecę biegać. Pogoda niestety nie jest najfajniejsza, dlatego nie jadę do lasu, bo podejrzewam, że będzie mało ludzi, jakoś tak, nie wiem, trochę cykam się sama biegać po lesie, ale idę do pobliskiego parku i też myślę, że będzie spoko. Trochę się zmartwiłam i nawet zestresowałam, bo no za 2 tygodnie ja powinnam już móc przebiec półmaraton, a wiecie, a tu mi trochę treningu wypadło, więc napisałam już do moich trenerów i w poniedziałek prawdopodobnie dostanę odpowiedź, jak tu teraz dostosować mój plan treningowy na to wydarzenie. Zaczęłam się nawet zastanawiać, czy moje ciało będzie w stanie przebiec ten półmaraton, ale no myślę, że już biegam kilka ładnych lat, plus no robiłam dłuższe dystanse niż półmaraton, więc myślę, że raczej dam radę, tylko po prostu może nie będzie mi się biegło, nie wiem, najświeżej. Ja już się porozciągałam, a teraz robię sobie kawę, oglądam YouTube'a i będę się rolować. I <laughs> tak to będzie bolesne rolowanie, tak czuję, ale no trzeba, potem będzie lepiej.
Muszę się pogodzić z tym, że no w tym terminie raczej nie mam co walczyć o mój pobicie jakiegoś mojego rekordu, na przykład z zeszłego roku. Tam chyba przebiegłam półmaraton w 2 godziny 15 minut, coś takiego. No to nie sądzę, żebym była w stanie to teraz pobić. Raczej będę się koncentrowała, żeby pobiec sobie dla vibe'u i żeby było fajnie, niż, wiecie, cisnąć po jakiś konkretny wynik. No i właśnie, no i tak to się zadziało, czyli widzicie, no niestety najpierw kontuzja, potem ta choroba i no i się trochę tutaj mi plany treningowe pokrzyżowały. Ale już zaczęłam sobie też myśleć, powiem Wam szczerze, nad kolejnymi moimi planami sportowymi. Mówiłam sobie zakupy spożywcze, sobie ogarniam jedzonko, wiecie, żeby przygotować swoje ciało i na wysiłek i wzmocnić odporność. No i dobra, zakupy już przyjechały. Ja zaraz je sobie obczyszczę, przełożę na przykład szpinak i warzywka do odpowiednich pojemników, żeby dłużej zachowały świeżość. Mam ostatnio w ogóle fazę na ananasa, więc pomyślałam, że sobie zrobię sok z ananasa i selera naciowego, żeby się trochę wzmocnić witaminami. Piszę dni to jakieś pewnie jaglanki marchewkowe wejdą, jakieś smoothie czekoladowe, makaron z tofu i warzywami, jakieś panczotta. No generalnie dużo warzyw, <laughs> dużo tofu, dużo ciecierzycy i fasoli. Kupiłam wiśnie mrożone, one też pewnie będą dobre do jakiejś owsianki albo jakiegoś smoothie. A właśnie do przechowywania jakichś sałat, szpinaków i tak dalej, to polecam właśnie ten patent, żeby umyć, osuszyć liście, a potem włożyć do szklanego naczynia i dać trochę ręcznika papierowego, żeby wchłaniał wilgoć i dzięki temu właśnie pietruszki, liście sałaty i inne rzeczy będą w stanie dłużej nam wytrzymać. Ja też pietruszkę chowam do takiego szklanego słoika. Tam ona ma wilgotno i chłodno i dzięki temu długo jest świeża i chrupiąca i pyszna. Ananas okazał się niedojrzały, więc zrobiłam sok po prostu z mrożonej wiśni i selera naciowego, a samego ananasa schowałam w torbie papierowej z jabłkiem. Podobno to pomaga ananasowi dojrzeć. No i ostatnio odkryłam bardzo fajny profil takiej Magdy, która biega ultramaratony i polecała jeden film o bieganiu, o kobiecym bieganiu, więc ja sobie go chcę obejrzeć, a on jest dostępny na Netflixie, nie, na YouTubie, przepraszam. Jest za darmo, więc w najbliższe dni chciałabym go sobie zobaczyć i no i pewnie dam Wam znać, <laughs> czy mi się podobał, czy nie.
Akurat jestem w kolejce teraz do mycia samochodu, więc pomyślałam, że jest to dobry moment, żebym coś nagrała. Obejrzałam wczoraj ten film o tej grupie kobiet, które postanowiły przebiec z Los Angeles do Las Vegas. Podobał mi się bardzo ten film. Fajnie zmontowany, moim zdaniem. Porusza kwestie bezpieczeństwa kobiet, czy w ogóle kwestie wyzwań, jakie sobie stawiamy w życiu, których chcemy się podjąć, jak to na nas wpływa psychicznie. Po tym półmaratonie zaczynam sobie trenować do ultramaratonu. Myślałam, żeby sobie pobiec 50 km. Jeszcze nie patrzyłam na zawody jakieś, aczkolwiek muszę zerknąć, czy może jakieś fajne się szykują w tym sezonie, to może się zapiszę, ale na pewno kolejne zawody, na które chcę się zapisać, to nie są stricte biegowe, bo są to zawody Spartan. Jeżeli nie kojarzycie, to to jest taka, no, głównie amerykańska, ale chyba już działają na wielu, wielu innych krajach na świecie. Jest to taka organizacja, która ogarnia zawody związane z torami przeszkód. No i jest oczywiście element biegania. Ten wyścig, o którym ja myślałam, to będzie sprint na 5 km i 20 przeszkód do pokonania, więc no po półmaratonie no muszę właśnie tutaj sobie ogarnąć jakoś ten mój plan treningowy tak, żebym mogła fajnie sobie elegancko trenować do ultra, ale jeszcze wiecie, muszę popracować nad siłą i no zdecydowanie drążek, który <laughs> mam w mieszkaniu, będzie częściej używany, bo wiecie, muszę tutaj sobie chwyt poprawić i jakąś taką, wiecie, balans, zwinność. No także troszeczkę będzie się działo i o ile ten ultramaraton to nawet jak pobiegnę sobie, nie wiem, w pobliskim lesie sama, to będzie spoko, będzie fajna przygoda i cieszę się na to. A z kolei na te zawody się cieszę, dlatego że będą w górach i jadę z ludźmi, do których znam, znajomymi po prostu. Będzie fajna ekipa. No, także i te zawody zmotywują mnie też, żeby tutaj, wiecie, pocisnąć trochę z treningiem siłowym. Więc pewnie będę <laughs> robić po półmaratonie kolejną serię, gdzie się szykuję właśnie do tych zawodów Spartana i ultramaratonu. Także jak nie chcecie przegapić, to zachęcam do subskrypcji kanału.